Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Mimo że Black Desert Online wciąż jest jednym z najpiękniejszych M M O R P G ów na rynku, to Pearl Abyss absolutnie nie zamierza osiadać na laurach. Równocześnie z produkcją nowych gier, na przykład Crimson Desert czy Plan osiem, trwają prace nad silnikiem graficznym nowej generacji, Blackspace, który ma zawierać wszystkie najważniejsze nowinki technologiczne i obraz, jakiego gatunek M M O R P G jeszcze nie widział. Od efektów świetlnych, animacji postaci, interakcji z otoczeniem, po zmieniające się warunki, na przykład dynamiczny system pogody. Tworzymy go z myślą o zrealizowaniu grafiki na najwyższym poziomie, takiej jak realistyczna ekspresja tekstur i efekty świetlne, zapewnienie dużej szybkości rozwoju i obsługa wielu platform. Nowy silnik zwiększa zdolności studia do tworzenia gier M M O R P G. Wiele aspektów można zautomatyzować, wygenerować proceduralnie i dostosować. Podczas zakończonych przedwczoraj targów G-Star dwa tysiące dwadzieścia jeden przedstawiciele Pearl Abyss zaprezentowali krótki film prezentujący możliwości ich silnika. Pełnię możliwości Blackspace zobaczymy, gdy Crimson Desert, Plan osiem oraz inne niezapowiedziane projekty ujrzą światło dzienne. Wiele osób zastanawiało się, czy po zmianie wydawcy gry doczekamy się jakichś nowych, świeżych serwerów, dzięki którym nowe osoby miałyby łatwiejsze zadanie w dotarciu na szczyt. Odpowiedź brzmi tak. Już drugiego grudnia, czyli w dzień premiery archeage, pod banderą Kakao Games otwarte zostaną dwa nowe światy. Jeden dla darmowego archeage i jeden dla płatnego archeage Unchained. Dobry moment na powrót do gry. Od minionej soboty trwa transfer kont, transfer postaci z jednej firmy do drugiej. Pamiętajcie także, że archeage Unchained przechodzi z modelu Buy to Play na Pay to Play. Miesięczny abonament dziesięć euro w zamian za brak pay to win i brak płatnych przedmiotów. Właśnie pojawiły się oficjalne wymagania sprzętowe Icarus, które będą obowiązywać od premiery gry, czyli czwartego grudnia. Minimalne nie wyglądają jakoś strasznie, co innego rekomendowane ustawienia, które są zalecane do płynnej zabawy bez spadków F P S-ów. Tutaj naprawdę można złapać się za głowę. Procesor Intel i siedem dziewiątej generacji, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM oraz karta graficzna na poziomie R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Ti. Dopiero wtedy możecie liczyć, że Icarus pójdzie wam bez żadnych problemów. No dobra, a czym jest ten głośny Icarus? Nowy tytuł od twórcy DayZ, któremu zamarzyło się stworzenie pięknej, ambitnej, sieciowej, survivalowej gry z elementami P V E. Bardzo mała liczba aktywnych graczy, brak aktualizacji, brak dodatków, brak kampanii reklamowej. Wydawało się, że Rift to trup, który wkrótce ogłosi zamknięcie serwerów.
Tak się jednak nie stanie. Z nowego raportu finansowego Gamigo dowiadujemy się, że Rift otrzyma w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pierwszy wielki update. Nie pytajcie nas jednak, co będzie zawierać ta aktualizacja, bo tego oprócz Gamigo nikt nie wie. Rift to wysokobudżetowy M M O R P G z początku ubiegłej dekady, który miał powalczyć z WoWem i przez jakiś czas powalczył. Wiele elementów gry było lepszych niż w dziele Blizzarda, ale ostatecznie przez brak pomysłu na rozwój gra stoczyła się na samo dno. Rift zaczynał jako pay to play, ale po kilku latach przeszedł na sprawiedliwe free to play. Aura Kingdom po zamknięciu Twin Saga, Rose Online, Eden Eternal oraz Iris Online pozostaje w czołówce najlepszych i najbardziej grywalnych bajkowych M M O R P G ów na rynku. Gwoździem programu jest jednak najnowszy dodatek Sky Riders, który wprowadził następujące nowości. Kolejne piętra do Sky Tower, cztery nowe dungeony, kompletny rework klasy Crusader, nowy system Ability Preview oraz nowe eventy. Wszystkie, no prawie wszystkie te nowinki są skierowane do osób z maksymalnym poziomem doświadczenia, które posiadają odpowiednio mocny ekwipunek i które szukają nowych wyzwań. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Mówił do Was Rejstus. Cześć!